Rok 2021 w świecie wrestlingu obfitował w wiele godnych uwagi pojedynków, nawet w tak dziwnych czasach dla WWE, w jakich żyjemy. NXT nie jest już tym miejscem, gdzie widzieliśmy co roku kilka walk bliskich perfekcyjnych ocen, a 205 Live już niczego nie oferuje. Raw i smackdown od czasu do czasu da radę, dywizja tag team jest monotonna, a walki w niej są z reguły po prostu dobre i głównie myśląc o najlepszych walkach roku trzeba patrzeć na galę pay-per-view. Dzisiaj wyselekcjonujemy naszym zdaniem najlepsze starcia w WWE, które odbyły się w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Oczywiście zaznaczam, iż jest to tylko nasza opinia, z którą wy się zgadzać nie musicie i chętnie poznamy wasze zdanie w komentarzach. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z What is Wrestling, a oto 10 najlepszych walk 2021 roku w WWE. Miejsce 10. Roman Reigns kontra Bobby Lashley kontra Big E. Raw 20 września. Mimo tego, że Raw i smackdown w roku 2021 stały na bardzo niskim poziomie, nie można odebrać federacji tego, że nie mieliśmy na tych tygodniówkach walk godnych uwagi. Jednym z tego przykładów jest właśnie omawiany pojedynek, który znikąd został zapowiedziany na czerwoną tygodniówkę. Roman gościnnie pojawił się na Raw i wyszła z tego świetna walka trzech powerhouse'ów, z czego często wychodzą genialne potyczki. Mimo że żaden z nich nie jest geniuszem ringowym, bez przerwy była akcja na wysokim poziomie, a każdy z zawodników miał swój moment dominacji. Paradoksalnie najbardziej atakowany był Roman Reigns, który kilka razy był bliski bycia przypiętym, nawet jeśli było to mało prawdopodobne. Ostatecznie to właśnie on zwyciężył, wykorzystując nieuwagę Lashleya. Miejsce 9. Men's Money in the Bank Ladder Match. Co roku wymaga się od starcia o walizkę Money in the Bank, by te mogły rywalizować o miano walki roku. Tak też było w 2021, gdy o kontrakt rywalizowało 8 fantastycznych zawodników: Riddle, Nakamura, Morrison, Rollins, Big E, Ricochet, Owens i McIntyre. Tak naprawdę każdy wynik byłby tu przyjemny dla fanów, no może prócz Drew, którego większość miała już dość po rywalizacji z Bobbym Lashleyem. Każdy z nich jednak coś pokazał w tym pojedynku, każdy dostał trochę akcji, dramaturgii, a nawet humoru do walki. Na przykład Rollins śmiejący się z Johna, by zaraz sam otrzymać moonsault, czy też Owens cisnący głową Ricocheta w barierki, co było ledwo widać. Oglądało się to bardzo przyjemnie, bo też akcja była szybka i cały czas się coś działo w ringu lub poza nim, a o to w tym starciu zawsze chodzi. No i dało to początek pełnej drogi na szczyt Big E'ego, który zakończył walkę fenomenalnym Big Ending z drabiny na Sethie Rollinsie.
Miejsce ósme. Men's War Games Match. Umowny koniec ery Black and Gold, której trzej reprezentanci i LA Knight, który nie wiadomo czemu został tam wrzucony, kontra drużyna młodych wilków z NXT 2.0. Były ogromne obawy, szczególnie patrząc na ekipę Brona Breakkera, którzy przecież nie tak dawno w ogóle na dobre debiutowali w NXT, a już zostali rzuceni na głęboką wodę, jaką jest War Games Match. Mimo wszystko cała czwórka spisała się bardzo dobrze, a w połączeniu z doświadczeniem ich rywali wyszło z tego świetne widowisko. Początek był szybki, potem akcja zwolniła, gdy zaczęły się przewagi drużyny 2.0, lecz ostatecznie wraz z przybyciem Ciampy rozpoczął się prawdziwy, brutalny War Games Match. Każdy zawodnik w klatce miał swój moment, każdy miał okazję pokazać się z dobrej strony, a drużyna Brona udowodniła, że można się spodziewać w przyszłości po nich dobrych walk. Miejsce siódme. Johnny Gargano kontra Kushida, NXT North American Championship Match, NXT TakeOver Vengeance Day. Zdecydowanie najlepszy występ Kushidy w WWE i kolejny świetny w karierze Gargano. Na papierze jeszcze w 2017 roku byłby to jeden z najbardziej wyczekiwanych pojedynków w świecie wrestlingu. Jednak nawet teraz obaj zawodnicy pokazali się ze świetnej strony. Japończyk w końcu wyglądał jak za czasów najlepszych występów NJPW, a Gargano dorównywał mu tempa, dzięki czemu otrzymaliśmy widowisko z wieloma fantastycznymi sekwencjami. Obaj są znani ze swoich dźwigni, które dawały im ogromną ilość zwycięstw i tutaj też mieliśmy sporo prób zakończenia w ten sposób pojedynku. Ostatecznie dzięki swojemu sprytowi zwyciężył Gargano, ale przez przypięcie, po czym poszedł szukać Austina Theory'ego, który podczas wejścia zgubił się na schodach. Miejsce szóste. Finn Balor kontra Pete Dunne, NXT Championship Match, NXT TakeOver Vengeance Day. Dwóch zawodników z Wysp Brytyjskich walczy ze sobą o mistrzostwo głównego oddziału NXT. Dożyliśmy pięknych czasów i taki też otrzymaliśmy pojedynek. Dunne był tu mocno przejściowym pretendentem, w którego zwycięstwo ciężko było uwierzyć, jednak już w samym ringu nie prezentowało się to tak źle. Dzięki niektórym akcjom naprawdę dało się uwierzyć, że Pete może odnieść sukces, a nearfall po Bitter End był wiarygodny. Ogólnie był to świetny, techniczny, typowo brytyjski pojedynek, który skupiał się na maltretowaniu przeciwnika poprzez wykańczanie jego kończyn i skupianie na nich swoich dźwigni. Można się w sumie przyczepić chyba tylko do tego, że można było odczuć wrażenie, iż kilka akcji się czasami powtarzało, jednak nadal było to niezwykle przyjemne do oglądania. Ostatecznie bardzo fajne zakończenie, w którym w końcu wykorzystano ochraniacz na zęby Dunne'a, który został wyciągnięty, dzięki czemu Balor mógł go dobitnie zniszczyć.
Zanim przejdziemy do 5 najlepszych walk, warto też wspomnieć o kilku pojedynkach, które były bardzo blisko znalezienia się na tej liście. Są to A-Kid kontra Jordan Devlin z nxt UK 5 sierpnia, Cesaro kontra Roman Reigns z WrestleMania Backlash, A-Kid kontra Ilja Dragunov z nxt UK 14 października, Kevin Owens kontra Sami Zayn ze SmackDown 2 lipca oraz Sasha Banks kontra Bianca Belair z WrestleMania 37. Miejsce piąte: Roman Reigns kontra Daniel Bryan, Universal Championship Match, SmackDown 30 kwietnia. Ostatnia walka Daniela Bryana w WWE, a także debiut nowej piosenki Romana Reignsa i pamiętamy, że wtedy ten pojedynek był kompletną niewiadomą. Nie mówiło się wtedy o zakończeniu kontraktu Danielsona i ciężko było uwierzyć w porażkę Romana na SmackDown i jednocześnie w odejście Bryana, które było na szali. Ta dwójka zapewniła, by ostatnia walka pretendenta w federacji była zapamiętana na długo, bo wszystko stało tu na bardzo wysokim poziomie, a swoje też dodało samo WWE, dając im czyste starcie. Wszystko tu grało, byśmy od początku do końca siedzieli wpatrzeni w ekrany, zastanawiając się, kto będzie mistrzem Universal. Reigns znów dał z siebie wszystko, widać, że obaj świetnie czuli się razem w ringu, patrząc też na ich poprzednie potyczki. Ostatecznie Roman pozostał mistrzem, a Bryan odpłynął w gilotynie, żegnając się z federacją i fanami. Miejsce czwarte: Walter kontra Tommaso Ciampa, nxt UK Championship Match, nxt TakeOver Stand and Deliver, dzień pierwszy. Jedna z największych ozdób całego tygodnia WrestleMania, który przyciągnął na chwilę Waltera do głównego rosteru NXT. Ciampa po bardzo słabym jak na siebie roku 2020 chciał się odbić od dna i znów posmakować ważniejszego tytułu mistrzowskiego, dając sobie szansę na zdetronizowanie Austriaka. Dawał z siebie wszystko i było to widać po samej jakości walki, która zdecydowanie może się mieścić obok najlepszych w jego karierze. Walter jednak jak zwykle był po prostu bestią, która nie dała się przezwyciężyć, jak zwykle wykorzystując cały swój arsenał akcji. Ogrom chopów, ciężkich clothesline'ów, używania swoich rąk i nóg, z czego są znani do stiffowych akcji, które bez problemu mogły zakończyć pojedynek. Walter też wykorzystywał słabości Ciampy, czyli jego jeszcze rok wcześniej poważnie kontuzjowany kark, a także wcześniej kolana. Szkoda tylko tutaj zakończenia, które wyglądało, jakby było błędem i nie miało dać już wtedy zwycięstwa Walterowi. Miejsce trzecie: Roman Reigns kontra Daniel Bryan kontra Edge, Universal Championship Match, WrestleMania 37. Walka, która była zwieńczeniem WrestleMania 37, która zawierała w sobie trzech zawodników, którzy przeszli przez to samo ciężkie wydarzenie, czyli zawieszenie kariery. Dobrali się idealnie, chociaż ludzie mieli mocne wątpliwości co do składu. Czy powinien być tu Edge, jako że jest za stary, czy powinien być tu Daniel Bryan. Jedno jednak trzeba przyznać WWE, zbudowali wokół tej trójki idealną historię, na której kulminację po prostu się czekało z ogromnym zainteresowaniem.
Sam pojedynek również stał na niezwykle wysokim poziomie, godnym main eventu największej ze scen, podczas którego po prostu trudno było odpocząć na chociażby moment. Praktycznie cały czas się tu coś działo i żaden z zawodników nie odstawał od reszty w negatywnym znaczeniu, bo Roman idealnie się wpasował w swoich rywali, a Edge wyglądał jak za najlepszych lat kariery. Nie zabrakło oczywiście interwencji Jeya Uso, ale tego każdy się spodziewał przez sam fakt, iż był to triple threat. Przyczynił się do zwycięstwa Reignsa, jednak ten na koniec znów pokazał swoją dominację, przypinając i Edge'a, i Bryana po tym, jak obaj otrzymali po Con-Chair-To. Miejsce drugie: Seth Rollins kontra Edge, Hell in a Cell Match Crown Jewel. Zwieńczenie brutalnej, psychologicznej rywalizacji, która dała nam świetne trzy pojedynki i wiele bardzo przyjemnych segmentów. Aż prosiło się od samego początku, by ta dwójka zmierzyła się ze sobą w Hell in a Cell matchu, co ostatecznie otrzymaliśmy i trzeba przyznać, że zafundowali nam jedną z najlepszych tego typu walk ostatnich lat. Tak samo jak byli przez całą rywalizację brutalni, to samo przenieśli do Arabii Saudyjskiej, gdzie federacja dała Edge'owi i Rollinsowi sporo możliwości na wykończenie siebie nawzajem. Wiele przedmiotów, krew, interesujących akcji, zwrotów, nearfalli pokazano nam, że gale w Arabii to nie tylko pieniądze, ale też możemy obejrzeć świetne widowisko. Celem obu zawodników było po prostu zniszczenie swojego rywala, już nie psychicznie, tylko fizycznie, ale też upokorzenie, czego przykładem było zakończenie i curb stomp od Edge'a na krzesło. Miejsce pierwsze: Walter kontra Ilja Dragunow, nxt UK Championship Match, nxt TakeOver 36. Drugi rok z rzędu ta dwójka zostaje wybrana do najlepszej walki w WWE. Ten pojedynek to istny poradnik pod tytułem Jak stworzyć największą bestię federacji. Po tym jak Walter był mistrzem Zjednoczonego Królestwa przez ponad 2 lata, wydawało się, że Dragunow jest jedyną osobą, która może go powstrzymać. Jak już wspomniałem, raz już próbował i przegrał. Teraz jednak już w Stanach Zjednoczonych federacja zaprezentowała go, jakby był największą gwiazdą całego WWE. Austriak próbował wszystkiego, jak zwykle, bo dobitnie pokazywano nam, że nie ma on jednej wyćwiczonej akcji kończącej, tylko może dosłownie wszystkim zmasakrować swojego rywala. Rosjanin jednak wytrzymywał wszystko, kontrolował wszystko, był w stanie przetrwać każdą ofensywę Waltera, mimo tego, że jego klatka piersiowa wyglądała jak kotlet schabowy bez panierki. To nie wyglądało jak ustawione z góry widowisko, to wyglądało jak prawdziwe mordobicie za klatką dwóch nienawidzących się ludzi. Dragunow i Walter pokazali amerykańskim fanom, jak wygląda prawdziwy wrestling, nie posiadający w sobie ani grama rozrywki, tylko istnej naparzanki, prawdziwego europejskiego ciężkiego wrestlingu. Dragunow zmusił Waltera do poddania się po długiej walce w Sleeper Holdzie, mimo wszelkich prób wydostania się z dźwigni przez mistrza, ten w końcu nie mógł zrobić nic innego, jak oddać tytuł. Ilja wyglądał wtedy jak milion dolarów i gdyby ta walka odbyła się w głównym rosterze, mówiono by o niej przez następne lata.
I tak wygląda nasza lista najlepszych walk 2021 roku w WWE. Co o niej sądzicie? Brakuje wam tu czegoś? Dajcie nam oczywiście znać w komentarzach. Dziękujemy oczywiście wszystkim wspierającym za pomoc w rozwijaniu naszego projektu, a szczególnie jesteśmy wdzięczni Just Hexu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Marcel Rutkowski z What is Wrestling, dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.